Zuzanna. Niewinna kobieta oskarżona o przestępstwo, o cudzołóstwo. Kobieta, która do końca zachowała e, taką powagę, w której zaufała Bogu, że jeżeli będzie wierna, jeżeli e, wypełni do końca to, e, kim jest, a więc e, bycie panną. To ostatecznie Bóg wstawi się za nią i pośle odpowiednie osoby, które wyratują ją z ręki oprawców. I tak się rzeczywiście stało. Zuzanna to jest taka kobieta, która jest wzorem do tego, by wypełnić do końca w sposób wierny swoje powołanie, a Bóg o swoich sprawiedliwych się po prostu upomnił.